Witam Państwa. Wróżbę możecie Państwo ode mnie otrzymać osobiście, możecie otrzymać telefonicznie, pisemnie, poprzez S M S oraz właśnie w filmie na YouTubie. Koszt wróżby w filmie na YouTubie to dziesięć złotych. Jeżeli ktoś potrzebuje, zapraszam do kontaktu. Link jest podany poniżej filmu. A dzisiejsze pytania. Pani Marta stara się o pracę w pewnej firmie, złożyła stosowne dokumenty i zastanawia się, czy zostanie jej ta praca zaproponowana. Pani Marta pyta, czy zaproponują mi tę pracę, a jeżeli tak, to czy jej przyjęcie będzie dla mnie korzystne? Sprawdzimy. Pani Marta. Czy rozumiem, że pyta Pani o to, czy, czy przejdzie Pani przez to sito rekrutacyjne i czy ostatecznie zostanie ta praca Pani zaproponowana. Dobrze. Czy zaproponują mi tę pracę? Pyta Pani Marta. Hmm. <clears throat> Pewnie, że zaproponują. E, zaproponują Pani tę pracę. Hmm. Tylko <clears throat> ja mam wrażenie, że Pani nie ma przekonania do tej pracy. Zresztą tutaj można to wywnioskować również z Pani pytania. Zastanawia się, czy przyjęcie tej pra- zastanawia się Pani, czy przyjęcie tej pracy będzie dla Pani korzystne. I złożyła Pani tam dokumenty, ale tak jak mówię, nie wydaje się, żeby Pani miała przekonanie, żeby tam pracować.
Pracodawca, potencjalny pracodawca jak najbardziej tę pracę chciałby Pani zaproponować. Pani w jego ocenie jest osobą, która ma śmiałe pomysły, która ma jakieś idee, która mogłaby dać firmie to, czego w tym momencie tam brakuje, czy ewentualnie czego poszukują u potencjalnego pracownika. Ja mam wrażenie, że Pani tutaj, te Pani obawy co do tej pracy i w ogóle, czy, czy, czy co do korzyści potencjalnych z tej pracy, mogą wynikać trochę z tego, że Pani... Hmm, Pani Marto, czy Pani nie podkoloryzowała tego C V? Czy Pani nie przedstawiła się jako ktoś, kto ma wyższe kompetencje, kwalifikacje, kto ma jakieś może większe doświadczenie? Być może z tego powodu nie czuje, nie wiem, czuje Pani taki lekki może lęk, jakąś obawę, zastanawia się Pani, czy to jest dla Pani dobre, czy generalnie Pani się sprawdzi. Ale tak, czy odpowiadając na Pani pytanie, czy ta praca zostanie Pani zaproponowana? Tak, ta praca zostanie Pani zaproponowana. Wprawdzie nie widać tutaj podpisanej umowy, bo, bo tutaj być może prawdopodobnie Pani tej umowy nie zdecyduje się podpisać, ale na ten moment to wygląda tak, że pokona Pani konkurencję na podstawie i rozmowy kwalifikacyjnej, i przedstawionych dokumentów będzie Pani miała możliwość zatrudnienia się w tej firmie. Tylko tak, czy to będzie dla Pani korzystne? No, no niezupełnie korzystne. Niezupełnie korzystne. Nie widać tutaj korzyści. Siedem mieczy mające mówić o korzyściach, no trochę kiepskowo. Tam są jeszcze jakieś mm, obszary, jakieś informacje, których, do których Pani nie dotarła. Coś przed Panią jeszcze jest w jakiś sposób albo ukryte, albo jest dla Pani niejasne, tak jakby Pani do końca nie wiedziała, czym y, albo ma się zajmować, albo co będzie należało do Pani kompetencji, y, albo generalnie w jaki sposób ta praca y, ma wyglądać. No bo y, szukać y, korzyści <clears throat> w tych siedmiu mieczach, no to tak <laughs> trochę słabo. Karta mówi o jakichś działaniach na tak na pokaz, bez widocznych wyników, mówi o intrygach, o jakichś fałszywych osobach w otoczeniu, o tym, że nic nie jest takie, jak na pierwszy rzut wygląda, tak, tak jak się kreuje. Karta wskazuje na to, że ludzie niejako patrzą sobie na ręce, że zbierają na siebie jakieś dowody swoich potknięć.
No, <clears throat> korzyści nie widać. Generalnie korzyści nie widać. Pani pyta o pracę, czyli tutaj generalnie korzyścią to mogłoby być albo na przykład mogłyby być wysokie zarobki, albo na przykład podniesienie swoich kwalifikacji, albo jakieś uzyskanie jakiegoś prestiżu. Czegoś takiego tutaj nie widać. Czyli, czyli odpowiadając na, no, odpowiadając na Pani pytanie, przypuszczalnie ta praca zostanie Pani zaproponowana. Na ten moment nie widać podpisanej umowy, no ale to oczywiście przyszłość. Jeszcze ma Pani czas podjąć inną decyzję. Dziękuję. Pani Natalia pyta o pewnego pana. Pani Natalia pyta, chciałabym zapytać, czy będzie coś między nami, między Panią Natalią a tym panem, o którego Pani Natalia pyta. Czy coś między nimi się zadzieje? No to sprawdzimy nastawienia tego pana. A, tak trochę więcej informacji będzie. Nie tylko czy samo się zadzieje, <clears throat> a, a, a sprawdzimy sobie, co ten pan czuje. Cztery denary. No. Co ten pan czuje, jakie ma nastawienia, jakie ma zamiary. Zobaczmy. Pani Natalia. Czy coś między nimi się zadzieje? Ojejku. <clears throat> Na ten moment to tam między wami to chyba się nie bardzo coś dzieje, prawda? Takie tutaj pokazują się generalnie, tak jakbyście nie potrafili zrozumieć wzajemnie swoich intencji, jak nie, jakbyście nie potrafili złapać kontaktu, generalnie pokazują się jakieś takie nieporozumienia. Czy pani, no pani jest zainteresowana tym panem, ale ja mam wrażenie, że pani ocenia, że relacja z tym panem jest dla pani w jakiś sposób niekorzystna. On panią zafascynował. No przypuszczalnie z tego powodu, że jak sprawdziłam wcześniej, tworzycie zwiazek karmiczny. Może pani na mojej stronie poczytać sobie o związkach karmicznych. Coś go do pani ciągnie podświadomie, natomiast rozumowo mam wrażenie, że pani ocenia, że to niekoniecznie ten mężczyzna, z którym byłaby pani szczęśliwa, który, z, z, ze związku, z którym czułaby Pani satysfakcję. No, na ten moment nie wydaje się, że jest Pani przekonana. Ponadto mam wrażenie, że to być może również z tego powodu, że tam coś za Panią się jeszcze ciągnie, jakaś taka nie do końca rozstrzygnięta relacja. Tam przypuszczalnie ktoś był i jakieś tam myśli, sentymenty, albo może w ogóle sama relacja jeszcze tam nie jest zakończona. Natomiast ten pan, hmm, no, wie Pani, czy coś zadzieje się między Wami? <laughs> No, zadziać to się zadzieje. Pomimo tych Pani wątpliwości, no ale Pani podświadomość działa. Ale tak, generalnie chodzi o to, że Pan pokazuje się tu jako zdobywca w sześciu buławach. Nie widać tutaj zupełnie uczuć do Pani, nie widać jakiegoś przywiązania, tylko generalnie niech się dzieje co chce, zobaczymy co z tego będzie. Na ten moment Pani podoba mu się, za chwilę może być tak, że pojawi się ktoś inny. No ale z, na ten moment Pan będzie chciał dążyć do tego, żeby sprawdzić, co między Wami się zadzieje, żeby Panią zdobyć. No sześć buław jest tutaj po prostu. Że, żeby tutaj to nie są nastawienia takie prozwiązkowe, dlatego że tutaj nie widać takiego przekonania, żeby Pan dążył do stworzenia związku jakiegoś takiego trwałego, tylko do zdobycia Pani, no do przeżycia jakichś takich, prawda, <laughs> moc, romans. Do przeżycia romansu, do tego, żeby było miło, namiętnie, żeby się coś działo. Czy, czy więc między Wami się coś zadzieje? No zadzieje się. Zadzieje się pomimo tego, że w Pani jest wiele takich wewnętrznych oporów, ale, ale Pani jest zainteresowana mocno tym Panem. Pan chce po prostu przeżyć fajną przygodę, no i wydaje się, że Pani ulegnie i że się coś między Wami zadzieje. To, to pokazuje się takie może niezupełnie hmm, dla Pani na ten moment, no nie chcę powiedzieć korzystne, ale takie generalnie Pani ma jakieś nadzieje związane z, z tą relacją, te Pani nadzieje nie zostaną spełnione. Jeżeli Pani liczy na jakiś taki konkretny, e, trwały związek, no ja, ja tutaj nie, nie widzę tego, żeby Pani na coś takiego liczyła, prawda? Ale, ale generalnie y, z siedem pucharów odwróconych y, Pani nadzieje, być może te, które dopiero się pojawią, a których na ten moment jeszcze tutaj nie widzę, y, nie zostaną spełnione. Także y, ta relacja pokazuje się jako taka fajna przygoda. I taka fajna przygoda między Wami potencjalnie może być, o ile się Pani zdecyduje.
Bo na ten moment to Pani potrzebowałaby, nie wiem, jakiegoś takiego porozumienia intelektualnego. No Pan nie chce, nie chce, prawda, porozumienia na poziomie intelektualnym, intelektualnym. On chce po prostu, żeby coś się działo. No i wydaje się, że jeżeli nie zmienicie swoich nastawień, to, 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 to zadzieje się, to zadzieje się to, czego Pan chce. Bo proszę zwrócić uwagę, że problemem jest tutaj sześć denarów. To jest jakaś taka nierównowaga w dawaniu i braniu, nierównowaga w tym, co dajemy z siebie i co otrzymujemy. No, Pan jest ewidentnie nastawiony na to, żeby brać, prawda? No i wydaje się, że jeżeli nie zmieni Pani swoich nastawień, no to Pan sobie po prostu weźmie, przeżyje coś fajnego, no Pani przy okazji też. I tylko proszę uważać, żeby mm, pilnować tego, żeby nie czuła się Pani później wykorzystana. Powodzenia. E, a, i jeszcze Pani Ewa. E, czy ten Pan, tutaj mam imię, w końcu odezwie się? Dobrze, Pani Ewa. Czy Pan odezwie się? Zobaczmy. Hm. Hm. Nie widać kontaktu, Pani Ewo, ale, ale, ale tak, no. Ale proszę zobaczyć, w Pani życiu jest jakiś mężczyzna, król buław. To znaczy, że to jest ważny dla Pani mężczyzna, prawdopodobnie partner życiowy. W jego życiu jest królowa buław, prawdopodobnie jego partnerka życiowa. W cztery buławy odwrócone, jakiś tam romans był, prawda, między Wami. Okej, to, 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 to są y, zwykłe sprawy dorosłych ludzi. Y, Coś nam się zadziało. Y, Pani chce, żeby powrotu do tego, żeby nadal było fajnie, namiętnie, żeby poluzować właśnie te zasady, przekroczyć te normy społeczne, prawda, że wychodzicie ze swoich związków. No, to, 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 to wynika tutaj z kart. O co chodzi? Chodzi o to, że Pani czuje się samotna, no, z tym fajnym facetem, który jest w Pani życiu i chciałaby Pani, prawda, jeszcze tej ekscytacji z, ty, z tym panem, o którego Pani pyta. No, Pani chodzi o sam kontakt, prawda? Pani chce takiego w, Kontaktu, no podszytego jednak właśnie pyta Pani o kontakt, ale generalnie Pani <laughs> nie tylko o ten kontakt chodzi, ale okej, to są Pani, ma Pani prawo mieć takie marzenia i pragnienia. Na ten moment kontaktu e, niestety nie widać. Obydwoje jesteście zajęci. No, Pani to nie przeszkadza, ale ta królowa buław u niego powoduje to, że Pan nie jest do kontaktu skory. Generalnie to tutaj nie widać zakończenia tej relacji, ale, ale no, w ciągu najbliższych kilku miesięcy to ja tutaj kontaktu z jego strony <clears throat> nie prognozuję. Powodzenia. I to tyle pytań na dzisiaj. Powodzenia wszystkim.